Miedź stoi niczym cichy gigant wśród metali. Jej historia splata się z samym rozwojem cywilizacji. Od czasu jej odkrycia tysiące lat temu, miedź odgrywała kluczową rolę w kształtowaniu ludzkich dziejów. Od najwcześniejszych narzędzi do złożonej elektroniki dzisiejszych czasów, miedź okazała się niezbędna. Ten esej zgłębia niezwykłą podróż miedzi, od jej skromnych początków do obecnego statusu jako krytycznego elementu współczesnego życia. Zagłębimy się w jej właściwości, globalne rozmieszczenie i niezliczone sposoby, w jakie nadal kształtuje nasz świat. Historia miedzi jest świadectwem ludzkiej pomysłowości. Ujawnia, jak wykorzystaliśmy zasoby naszej planety, aby budować, wprowadzać innowacje i rozwijać się. Dołącz do nas, gdy odkrywamy dziedzictwo tego wszechstronnego metalu, dziedzictwo, które rozwija się do dziś. Miedź była jednym z pierwszych metali odkrytych przez człowieka, prawdopodobnie w naturalnej formie w postaci miedzianych kawałków, tak zwane miedź rodzima, leżących na powierzchni ziemi. Szacuje się, że pierwsze użycie miedzi miało miejsce około 10 tysięcy lat temu. Pierwsze znaleziska miedzi pochodzą z terenów dzisiejszego Bliskiego Wschodu, w szczególności z Mezopotamii i Anatolii. Ludzie zaczęli wydobywać miedź z rud i wytapiać ją około 5000 lat przed naszą erą. W Egipcie, Mezopotamii i Anatolii rozwinęła się technologia wytopu miedzi, co pozwoliło na produkcję narzędzi, biżuterii, broni, a także monet. Miedź stała się podstawą tworzenia brązu, stopu miedzi z cyną, który był twardszy i bardziej wytrzymały niż czysta miedź. Brąz zdominował produkcję narzędzi, broni, naczyń oraz biżuterii przez wiele stuleci, dając nazwę całej epoce, epoce brązu. W starożytności miedź była szeroko stosowana w Egipcie, Mezopotamii, Grecji i Rzymie, zarówno do produkcji monet, jak i innych wyrobów. Rzymianie rozwijali technologię obróbki miedzi, a także wykorzystywali ją w budownictwie i do produkcji elementów architektonicznych. W średniowieczu miedź była używana głównie do produkcji monet, a także jako materiał do produkcji narzędzi, broni i ozdób. W tym okresie rozwinęły się także techniki odlewania miedzi i jej przetwarzania w formie blachy miedzianej, która była używana w budownictwie, m.in. do pokrywania dachów. W XVI i XVII wieku miedź stała się coraz bardziej ceniona w Europie. Stała się kluczowym surowcem w produkcji ogniw galwanicznych, a także w przemysłowych procesach wytapiania metali. W XVIII wieku rozpoczęto masową produkcję miedzi, co doprowadziło do jej szerokiego zastosowania w przemyśle. W XIX wieku, szczególnie w okresie rewolucji przemysłowej, miedź zyskała ogromne znaczenie w budowie maszyn, urządzeń elektrycznych i linii telegraficznych. Rozwój technologii wytopu miedzi umożliwił produkcję większych ilości tego metalu.
W XX wieku miedź stała się kluczowym materiałem w przemyśle elektrycznym, budownictwie, a także w produkcji elektroniki. Dziś miedź jest używana w szerokim zakresie, od kabli elektrycznych po elementy sprzętu medycznego. Pierwsze zasoby miedzi były odkrywane w formie naturalnych kawałków miedzi, które można było łatwo zebrać i wykorzystać. Te pierwotne zasoby nie wymagały wydobycia, ponieważ miedź występowała w stanie rodzinnym, czyli w formie czystej, na powierzchni ziemi. Wraz z rozwojem technologii wytopu, miedź zaczęto wydobywać z rud, a proces ten stawał się coraz bardziej zaawansowany. W starożytnych cywilizacjach, takich jak Egipt, Mezopotamia i Anatolia, zaczęto wydobywać miedź z kopalni, a także stosować rudę miedzi w procesie wytopu. Zasoby miedzi były wykorzystywane głównie na potrzeby lokalne, wytwarzając narzędzia, broń, biżuterię i inne wyroby. W tym okresie zaczęto szerzej wykorzystywać miedź do produkcji stopów, zwłaszcza brązu, miedź plus cyna. Cyna była pozyskiwana z różnych miejsc, a miedź wykorzystywana do produkcji narzędzi i broni. Zasoby miedzi zaczęły być eksploatowane w większej skali, co wiązało się z koniecznością odkrywania nowych miejsc wydobycia. W XVI wieku, wraz z rozwojem technologii wydobycia i wytopu, miedź stała się kluczowym surowcem wykorzystywanym w Europie, zwłaszcza w przemyśle metalurgicznym. Nowe złoża miedzi zaczęły być odkrywane w Europie, Ameryce Północnej i Południowej, co pozwoliło na zwiększenie produkcji miedzi. W XIX wieku, w okresie rewolucji przemysłowej, zapotrzebowanie na miedź wzrosło w związku z jej szerokim zastosowaniem w produkcji maszyn, urządzeń elektrycznych i infrastruktury przemysłowej. Zasoby miedzi w Ameryce Północnej, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych, między innymi w stanie Arizona i Chile, stały się kluczowe dla przemysłu. W XX i XXI wieku miedź stała się jednym z podstawowych surowców przemysłowych wykorzystywanych głównie w przemyśle elektrycznym, telekomunikacyjnym, motoryzacyjnym i budowlanym. Główne źródła zasobów miedzi znajdują się obecnie w krajach takich jak Chile, Peru, Chiny, Zambia, Stany Zjednoczone, Rosja i Australia. Zasoby miedzi na świecie są uzależnione od ciągłego rozwoju technologii wydobycia i recyklingu, ponieważ większość dostępnych łatwych do wydobycia złóż została już wykorzystana. Wydobycie miedzi stało się coraz trudniejsze w związku z wyczerpywaniem się łatwo dostępnych złóż. Współczesne metody wydobycia muszą radzić sobie z coraz mniejszymi i bardziej rozproszonymi złożami. Przemiany w ochronie środowiska oraz rosnąca potrzeba recyklingu miedzi stają się istotnymi elementami w zapewnieniu trwałości zasobów miedzi w przyszłości. Miedź jest jednym z najbardziej recyklingowalnych metali. Ponad 30% zapotrzebowania na miedź w krajach rozwiniętych pokrywa się z recyklingu.
Dzięki efektywnym procesom recyklingowym miedź może być wielokrotnie wykorzystywana, co zmniejsza presję na naturalne zasoby. Reklama. Marzysz o inwestycji w złoto, ale myślisz, że to dla wybranych? Z GoldSaver zmienisz zdanie. GoldSaver to innowacyjna platforma, dzięki której możesz zacząć oszczędzać w fizycznym złocie już od 50 zł. Wpłacaj dowolne kwoty, małe lub większe, i sukcesywnie buduj swój majątek w złocie, niezależnie od twojego budżetu. Kupujesz złoto po cenie obowiązującej w dniu wpłaty. Dzięki temu zawsze wiesz, ile złota trafi na twoje konto. Nie musisz kupować całej sztabki od razu. Każda wpłata przybliża cię do posiadania prawdziwego złota, które możesz odebrać osobiście lub zamówić z dostawą do domu. To prosty i bezpieczny sposób, by chronić swoje oszczędności przed inflacją, jednocześnie korzystając z elastyczności wpłat. Złoto to pewność i stabilność. Chronisz wartość swoich pieniędzy, a gdy zajdzie potrzeba, GoldSaver odkupi twoje złoto po cenie rynkowej. Zarejestruj się z linku i zyskaj aż 100 zł bonusu na start. Nie masz czasu pamiętać o oszczędzaniu? Ustaw automatyczne wpłaty i obserwuj, jak rośnie twój kapitał. Dołącz do tysięcy zadowolonych użytkowników. Kliknij w link w opisie, aby zacząć oszczędzać w złocie już dziś z GoldSaver. Natura miedzi. Przyjrzyjmy się jej bliżej. Miedź posiada unikalny zestaw właściwości fizycznych i chemicznych, które czynią ją wyjątkowo wszechstronną. Jej czerwono-brązowy odcień, cecha rzadko spotykana w innych czystych metalach, jest natychmiast rozpoznawalny. Poza walorami estetycznymi, właściwości miedzi są kluczem do jej powszechnego zastosowania. Miedź jest doskonałym przewodnikiem elektryczności, ustępując jedynie srebru. Ta właściwość sprawia, że miedź jest materiałem z wyboru do okablowania elektrycznego, silników i generatorów. Jej wysoka przewodność cieplna sprawia, że idealnie nadaje się do wymienników ciepła, lodówek i innych zastosowań, gdzie efektywne przenoszenie ciepła jest kluczowe. Co więcej, miedź jest bardzo ciągliwa, co oznacza, że można ją wyciągać w cienkie druty bez pękania. Ta właściwość, w połączeniu z jej odpornością na korozję, sprawia, że miedź idealnie nadaje się do rur wodociągowych i materiałów dachowych. Godne uwagi są również właściwości antybakteryjne miedzi, co przyczynia się do jej stosowania na powierzchniach szpitalnych i w systemach oczyszczania wody. Miedź jest jednym z najlepszych przewodników elektryczności, dlatego jest szeroko stosowana w produkcji kabli, przewodów elektrycznych i elektronicznych. Silniki i generatory. Miedź wykorzystywana jest w uzwojeniach silników elektrycznych, generatorów oraz transformatorów. Wykorzystywana do produkcji komponentów elektronicznych, takich jak płytki drukowane, złącza i elementy w komputerach, telefonach i innych urządzeniach.
Budownictwo. Miedź jest odporna na korozję, dlatego jest używana do produkcji rur wodociągowych, grzewczych oraz systemów klimatyzacyjnych. Miedź jest wykorzystywana do pokrywania dachów w budynkach dzięki swojej trwałości i odporności na warunki atmosferyczne. B stosowane w różnych elementach architektonicznych, takich jak drzwi, okna, ozdoby czy elewacje budynków. Wykorzystywana do produkcji części silników, takich jak cewki zapłonowe, czujniki i różne elementy elektroniczne. Miedź znajduje zastosowanie w akumulatorach i ogniwach paliwowych, które są powszechnie używane w samochodach elektrycznych. Miedź jest wykorzystywana jako katalizator w różnych reakcjach chemicznych, np. w produkcji amoniaku, proces Habera, produkcja pestycydów i nawozów, związki miedzi, np. siarczan miedzi, wykorzystywane są w rolnictwie jako środki ochrony roślin. Miedź jest stosowana w produkcji biżuterii, zarówno samodzielnie, jak i w stopach z innymi metalami, np. z cyną, srebrną czy złotem, tworząc ozdobne elementy, pierścionki, naszyjniki i bransoletki. Miedź była szeroko stosowana w produkcji monet przez wiele cywilizacji, a także w stopach numizmatycznych, np. w połączeniu z niklem. Miedź jest używana do produkcji garnków, patelni i innych naczyń kuchennych, ponieważ świetnie przewodzi ciepło, co pozwala na równomierne gotowanie. Przemysł mleczarski. Miedź jest wykorzystywana w systemach chłodzenia w przemyśle mleczarskim, ponieważ jej właściwości przewodzenia ciepła są bardzo efektywne w procesie chłodzenia mleka. Jej właściwości antybakteryjne sprawiają, że idealnie nadaje się do powierzchni szpitalnych, zmniejszając rozprzestrzenianie się infekcji. Miedź wykazuje właściwości antybakteryjne, dlatego jest wykorzystywana w produkcji sprzętu medycznego, takiego jak elementy chirurgiczne, opatrunki czy powierzchnie kontaktowe w szpitalach. W medycynie miedź jest stosowana w niektórych implantach, protezach czy innych urządzeniach, które wymagają biokompatybilności. Miedź i jej stopy, takie jak brąz, są używane w tworzeniu rzeźb, pomników i innych dzieł sztuki. Miedź, szczególnie w formie stopu, jest wykorzystywana do produkcji instrumentów muzycznych, takich jak trąbki, puzony, waltornie i inne instrumenty dęte. Wieczny metal. Podróż miedzi przez recykling. Miedź wyróżnia się niezwykłą zdolnością do recyklingu. W przeciwieństwie do wielu zasobów, które z czasem ulegają degradacji, miedź może być wielokrotnie przetwarzana bez utraty jakości. Ta niezwykła cecha sprawia, że miedź jest zasobem zrównoważonym, zmniejszając potrzebę wydobywania nowych rud i minimalizując jej wpływ na środowisko.
Recyklingowana miedź pochodzi z różnych źródeł, w tym z wyrzuconej elektroniki, odpadów budowlanych i złomu przemysłowego. Proces recyklingu polega na przetopieniu i rafinacji miedzi, usuwaniu zanieczyszczeń i przygotowaniu jej do ponownego użycia. Ta przetworzona miedź jest praktycznie nie do odróżnienia od nowo wydobytej miedzi, posiadając te same pożądane właściwości. Recykling odgrywa kluczową rolę w zaspokajaniu stale rosnącego światowego zapotrzebowania na miedź. W miarę jak rośnie nasza zależność od technologii i infrastruktury, rośnie również nasze zapotrzebowanie na ten wszechstronny metal. Poprzez stosowanie recyklingu miedzi możemy zapewnić zrównoważoną przyszłość dla tego cennego zasobu, minimalizując jednocześnie nasz wpływ na planetę. Miedź zabija bakterie, ma właściwości antybakteryjne i jest wykorzystywana w szpitalach do pokrywania klamek, poręczy i innych powierzchni. Badania wykazały, że bakterie takie jak E. coli mogą ginąć na miedzi w ciągu kilku godzin. Naturalnie występuje w organizmie człowieka. Miedź jest niezbędna dla naszego zdrowia. Pomaga w produkcji czerwonych krwinek, wchodzi w skład enzymów oraz wspomaga prawidłowe funkcjonowanie mózgu i układu odpornościowego. Jest w jedzeniu. Produkty bogate w miedź to np. orzechy, nasiona, pełnoziarniste produkty zbożowe, owoce morza i czekolada. Miedź zmienia kolor. Czysta miedź ma czerwonawo-pomarańczowy kolor, ale z czasem pokrywa się zielonkawą patyną, węglanem miedzi, co widać na przykład na Statule Wolności. Nie rdzewieje. W przeciwieństwie do żelaza, miedź nie ulega klasycznej korozji. Zamiast tego tworzy na powierzchni warstwę ochronną, która zapobiega dalszemu niszczeniu. A teraz coś fascynującego. Statua Wolności, symbol Nowego Jorku, a dla wielu i Ameryki, pierwotnie miała lśniący, brązowy kolor. Z biegiem lat, pod wpływem warunków atmosferycznych, utleniła się i nabrała tego swojego ikonicznego zielonego nalotu, czyli patyny. A ta zielona patyna to nic innego jak siarczan miedzi. Pomyślcie o tym, kiedy następnym razem zobaczycie na zdjęciach albo, kto wie, może nawet na żywo, tę słynną statuę. Poza brązem, przyszłość miedzi w naszych rękach. Od epoki brązu, która stanowiła punkt zwrotny w historii ludzkości, do ery cyfrowej, w której żyjemy dzisiaj, miedź była naszym stałym towarzyszem. Ten wszechstronny metal napędzał innowacje, stymulował postęp i kształtował świat wokół nas w głęboki sposób. Patrząc w przyszłość, znaczenie miedzi będzie tylko rosło. Rosnące zapotrzebowanie na technologie energii odnawialnej, takie jak panele słoneczne i turbiny wiatrowe, będzie wymagało ogromnych ilości miedzi. Podobnie, ciągły rozwój zaawansowanej elektroniki i pojazdów elektrycznych będzie dalej napędzał zapotrzebowanie na ten niezbędny metal.
Historia miedzi nie jest zakończona. To historia, która rozwija się z każdym mijającym dniem, świadectwo ludzkiej pomysłowości i naszej zdolności do wykorzystywania zasobów naszej planety. Idąc naprzód, naszym obowiązkiem jest zapewnienie zrównoważonego wykorzystania i recyklingu miedzi, chroniąc ten cenny zasób dla przyszłych pokoleń. Miedź znajdzie nowe zastosowania w medycynie, tekstyliach i nawet w technologii kosmicznej, pokazując swoją niezastąpioną rolę w przyszłości. Dzięki swoim właściwościom antybakteryjnym miedź będzie kluczowa w walce z infekcjami, a jej zastosowanie w przestrzeni kosmicznej otworzy nowe możliwości dla eksploracji kosmosu.